Kolejne mniej znane podejście. Coś, co w Warszawie znacie całkiem nieźle, czyli ISTDP, terapia intensywna, krótkoterminowa, psychodynamiczna. Neurobiologia interpersonalna, kolejne bardzo ciekawe podejście, jeśli chodzi o podejścia doświadczeniowe i mocno bazujące na neuronauce. NLP, psychoterapia sensomotoryczna, Internal Family Systems, czyli system wewnętrznej rodziny, terapia koherencji, terapia skoncentrowana na emocjach w obydwu swoich wersjach, zarówno tej Lesliego Greenberga, jak i Sue Johnson, i redukcja incydentu traumatycznego, czyli TIR, Traumatic Incident Reduction. To jest kilka tylko przykładów, ale w innych podejściach terapeutycznych również możemy czasem zaobserwować zmianę transformacyjną. Natomiast tutaj mówimy o tych krokach, które mają nam pozwolić doprowadzać do tej zmiany terapeutycznej w pracy z naszymi pacjentami regularnie, czyli regularnie zwiększać naszą efektywność. Co ciekawe, wiem, że jest tutaj na pewno sporo fanów terapii narracyjnej. Rok temu, dosłownie w 2018, wyszła książka Jeffrey'a Zimmermana Neuronarrative Therapy, czyli terapia neuronarracyjna. I tam to, co Zimmerman opisuje, również wygląda na to, że jak najbardziej może doprowadzać do zmiany transformacyjnej. No dobrze, więc jak zachodzi tego typu zmiana i co należy zrobić, żeby do niej doprowadzić? Neuronauka przychodzi nam tutaj z pomocą. Tu mamy sytuację, której nie chcemy. Czyli sytuację, w której nowa wiedza nabyta dzięki psychoterapii tworzy nowe obwody neuronalne i te nowe obwody neuronalne, ta wiedza odpowiadają za nowe emocje, nowe zachowania, nowe nastroje i tak dalej. Natomiast niestety konkuruje, jeśli nie zostały zmienione te stare ślady pamięciowe, stare engramy, to ta nowa wiedza będzie konkurowała z tą starą wiedzą zapisaną dawno temu w starszych ewolucyjnie częściach mózgu i niestety wcześniej czy później prawdopodobnie przegra. Tak? Przegra, bo powrócą znowu te same sygnały, te same sytuacje, które wcześniej uruchamiały te dawne konstrukcje i one najprawdopodobniej wrócą, jeśli nie zostały zmienione. No i to byłaby właśnie ta zmiana przeciwdziałająca symptomowi, counteractive change. I wydawało się, że tak już musi być. Zmiana stopniowa, niestabilna. Do 2000 roku wydawało się, że tak już jest i koniec. I sami neuronaukowcy pisali o tym, że tak już jest, że jeśli raz coś już zostało w mózgu zapisane, to nie da się tego zmienić. I pisali o tym najważniejsi neuronaukowcy, między innymi Joseph Ledoux w 1987 w takim jednym z bardziej istotnych swoich artykułów stwierdził, że koniec, kropka.
No cóż, na szczęście również Joseph LeDoux zmienił zdanie i okazało się, że można. Że można to zrobić i jest to możliwe dzięki procesowi rekonsolidacji pamięci, który został odkryty, czy potwierdzono jego istnienie po raz pierwszy w roku 2000. W roku 1997 powrócono do badań nad rekonsolidacją pamięci. W 2000 Karim Nader, Joseph LeDoux i spółka opublikowali pierwszy artykuł na ten temat. W 2004 roku te doniesienia zostały jeszcze lepiej zdefiniowane przez neuronaukowców, tym razem z Buenos Aires. I od tego czasu oczywiście te badania, no tych badań nad rekonsolidacją pamięci zrobiło się mnóstwo i wiemy o niej coraz więcej, a między innymi dzięki pracy Bruce'a Eckera dostajemy coraz więcej informacji na temat tego, jak to wygląda w psychoterapii. Bruce Ecker w 2005 roku zainteresował się tym, co może sprawiać, że w terapii koherencji dochodzi do zmiany transformacyjnej i jest to dość efektywne podejście. Zaczął się tym mocno interesować i zaczął też o tym pisać, więc jest jednym z czołowych badaczy i psychoterapeutów jednocześnie, którzy zwracają właśnie na to dużą uwagę i promują dialog między neuronaukowcami a psychoterapeutami, co jest też dla nas bardzo ważne. No więc jeśli mówimy o rekonsolidacji pamięci, to w dużym uproszczeniu mówimy o takiej sytuacji, kiedy nowa wiedza ląduje niejako, czy dotyka właśnie tych starych obwodów neuronalnych, tych starych śladów pamięciowych. Za chwilę powiemy sobie, jak to wygląda na gruncie psychoterapeutycznym. I dzięki temu dochodzi do rekonstrukcji tych śladów pamięciowych, dochodzi do zrekonstruowania tych konstrukcji, które odpowiadały za objawy, powodowały objawy. Więc mamy nowe obwody neuronalne, tak? Doszło do zmiany w tym, powiedzmy, folderze, który najbardziej nas interesował. I tutaj mamy również nowe zachowania, nowe emocje, nowe myśli, ale już nie muszą one z niczym konkurować. Ten ślad pamięciowy, który prowokował objawy, zostaje zmieniony. I mamy tutaj zmianę transformacyjną poprzez właśnie proces rekonsolidacji pamięci. Rekonsolidacja pamięci, tutaj definicja, która nas może jako terapeutów interesować, taka bardzo praktyczna, operacyjna. Jest ona naturalnym procesem mózgu służącym zmianie tego, co zostało wyuczone, zapisane w przeszłości i wciąż istnieje w pamięci. Tak? Właśnie powodując cierpienie naszych klientów. No i wracamy do tego slajdu, bo on jest bardzo istotny. Czyli jeśli doszło do rekonsolidacji pamięci, jeśli udało nam się klientów przeprowadzić przez ten proces, to zobaczymy właśnie te trzy wskaźniki. Jeśli ich nie mamy, to znaczy, że coś poszło źle.
Okej, mówiłem na początku o wiedzy emocjonalnej, więc wróćmy jeszcze na chwilę do jej cech. To są konstrukcje nieuświadomione najczęściej, no chyba że już ktoś zrobił nieco psychoterapii w przeszłości i jest już świadomy tego, co powoduje, czym jest powodowany jego czy jej symptom, ale wciąż nie poradził sobie ze zmianą tego. Niezwerbalizowane najczęściej, natomiast są one adaptacyjne. To jeśli spojrzymy na psychoterapię z punktu widzenia konstruktywistycznego, jest to dość oczywiste, ale myślę, że warto to podkreślić. Tak? Są to użyteczne konstrukcje, użyteczne schematy, które pozwalają uniknąć cierpienia. Pozwalają uniknąć cierpienia, czy dostać ciepło, dostać miłość, ale jednocześnie oczywiście problem polega na tym, że to unikanie cierpienia udaje się uniknąć tego cierpienia z pomocą pewnych symptomów, które w tym przypadku są mechanizmami obronnymi, ale jak najbardziej adaptacyjnymi. To nie jest coś nieadaptacyjnego, bo to pozwala naszym klientom, krótko mówiąc, przeżyć. Wymagają występowania objawów, są bardzo dobrze zdefiniowane i bardzo konkretne. I to jest też bardzo istotne. Są bardzo specyficzne, bardzo konkretne. I dla naszych klientów są po prostu modelem funkcjonowania świata, tak? My z punktu widzenia pracy psychoterapeutycznej wiemy, że są to jakieś subiektywne konstrukcje, jest to ich subiektywna wizja świata. Natomiast dla naszych klientów nie jest to odczuwane jako jakiś subiektywny model czy przekonanie, które można podważać. Nie, tak już jest. Tak? Wracając do tego pierwszego przypadku. Tak już jest. Jeśli popełnię jakikolwiek błąd, jeśli coś mi nie wyjdzie, to na pewno zostanę skrytykowany i odrzucony, bo tego się nauczyłem. I koniec, kropka. Tak funkcjonuje świat. Nie tylko w moim przypadku, tylko w ogóle tak funkcjonuje świat. I to jest kolejna cecha tychże konstrukcji, że one są zgeneralizowane na cały świat. Czyli to, czego nauczyłem się z mamą, czy z tatą, czy w innych sytuacjach, generalizuję na cały świat. Tak już jest. Zobaczycie to bardzo, bardzo klarowny, przejrzysty sposób w wideo. No i model produkcji i ustąpienia symptomu z punktu widzenia terapii koherencji i nie tylko, mówi o tym, że zmiana tychże konstrukcji spowoduje ustąpienie objawów. Tak? Czyli nie pracujemy na poziomie symptomu, nie przeciwdziałamy samemu symptomowi, tylko chcemy zmienić te głębokie konstrukcje. <clears throat> No i kolejny przykład. Przykład bardzo świeży, bo to akurat klientka, z którą obecnie pracuję. Skarżąca się na lęk, ataki paniki i depersonalizację jako takie główne objawy. I zobaczycie tutaj dwie konstrukcje. Tą odkryliśmy na drugiej sesji psychoterapii.
Przeczytam wam ją po prostu. Jeśli zaakceptuję, że wszystko ze mną w porządku, idzie mi dobrze i radzę sobie w życiu, na pewno wydarzy się coś złego. Dlatego muszę pozostać w lęku, który trzyma mnie i nie puszcza, by chronić mnie przed tym, co złe. Mimo że z tego powodu czuję ucisk w klatce piersiowej, nie mogę oddychać i czuję ciągle, że wychodzę z własnego ciała. Tutaj mam nadzieję, że wszystko jest jasne, tak? Jeśli nie miałabym tego symptomu, to na pewno stanie się coś jeszcze gorszego. Więc potrzebuję go, tak? Tutaj symptom jest rozwiązaniem. O tym już mówił Paul Watzlawick. Na YouTube jest nawet jego wykład o tym tytule, kiedy symptom jest rozwiązaniem w latach 70. Natomiast tutaj widzimy, jak cała praca oparta jest o tą zasadę spójności symptomu. No i rozwiązaniem jest symptom, mimo że powoduje cierpienie. Co ciekawe, na kolejnej sesji odkryliśmy następną konstrukcję podtrzymującą te same symptomy. Ta konstrukcja jest o tyle ciekawa, że jest nieco bardziej relacyjna czy systemowa. I to jest zdanie, które ona sformułowała do swoich rodziców. Nie, przepraszam, do całej rodziny. Rodzice i dwie siostry. Jeśli uwolnię się od mojego lęku, przestanę przynależeć do was. Stracę was i kim wtedy będę? Stracę zupełnie kontrolę i zgubię się w pustce. Dlatego potrzebuję mojego lęku, bo w ten sposób jestem tutaj nadal z wami. Czyli widzimy, jak z kolei ta konstrukcja odpowiada na potrzebę przynależności do rodziny. Do rodziny stosunkowo patologicznej, w której zawsze przez całe dzieciństwo i adolescencję tej dziewczyny było duże napięcie, dużo lęku, mama bardzo niestabilna, ojciec werbalnie agresywny i mocno, mocno narcystyczny. Więc mamy tutaj przykład dwóch konstrukcji, które podtrzymują te same symptomy właściwie. I kolejnych kilka przykładów innych symptomów i konstrukcji, które je generują. Jeżeli okażę jakąkolwiek słabość, zostanę zaatakowana i poniżona. I tutaj możemy mieć do czynienia z tymi symptomami, które widzicie po prawej stronie. Problemy z wrażliwością, intymnością, czułością. Oczywiście może to wiązać się też z samotnością czy depresją. O bezsenności moglibyśmy też tutaj mówić jako możliwym symptomie. Kolejny przykład z pracy z żałobą po stracie. Jeśli wyjdę z depresji i będę znowu czuła się dobrze, będzie to znaczyło, że nie obchodzi mnie mój zmarły syn i jestem złą matką. Tak? Przykład z pracy Roberta Niemeyera, jednego z czołowych konstruktywistów, który pracował z tą panią 7 lat po stracie tego syna. 7 lat. I przykład być może nieco bliższy, czyli prokrastynacja, nieco bliższy niektórym.
Jeśli mimo uczenia się z wyprzedzeniem poniosę porażkę, poczuję się jak głupek i zostanę skrytykowany i odrzucony. Wolę więc prokrastynować, by mieć jakąś wymówkę i nie czuć się tak, mimo że wiąże się to z ogromnym stresem. No i tutaj prokrastynacja, lęk, niska samoocena, stres i tak dalej. To taka ciekawostka. Najczęściej, może tak, powiedziałbym, że najczęściej, gdzieś tam pod prokrastynacją kryje się lęk przed porażką, a za nim z kolei lęk przed odrzuceniem. No i tutaj oczywiście wracamy najczęściej do rodziny pochodzenia. <clears throat> Okej. Powiedziałem o tym, że Bruce pracuje nad zbliżeniem stanowiska, czy nad zbliżeniem tego, co wiemy z laboratoriów neuronaukowców, z tego, co wiemy z gabinetów psychoterapeutycznych. I o tym można poczytać sporo już, na szczęście, i można o tym poczytać też po polsku, bo w 2017 roku została wydana ta książka, po angielsku Unlocking the Emotional Brain, po polsku Odblokowanie mózgu emocjonalnego, w której to książce zarówno sporo jest o neuronauce, jak i terapii koherencji, jak i innych podejściach, które jeszcze raz wymienię wkrótce, w których autorzy książki zaobserwowali ten sam kluczowy proces zmiany schematów. Polecam tym z Was, którzy posługują się angielskim, również artykuł, to taka jedna ze świeższych rzeczy, artykuł Bruce'a Eckera, duży artykuł, spory, sporych rozmiarów, bardzo, bardzo ciekawy i bardzo praktyczny, wiele, wiele przykładów praktycznych i studiów w przypadku. Clinical Translation of Memory Reconsolidation Research. W ten sposób możecie go znaleźć. Na końcu prezentacji podam Wam mojego maila i gdybyście chcieli, żeby prezentację w PDF-ie Wam wysłać, to bardzo chętnie to zrobię. No i również na stronie coherencetherapy.org znajdziecie wiele interesujących informacji na tematy, które tutaj dzisiaj poruszamy. Ok, przechodzimy do tego, co najciekawsze, czyli do tego kluczowego procesu transformacji konstrukcji, inaczej nazwanego empirycznie potwierdzonego procesu wymazywania tych starych konstrukcji. Jak to wygląda? Ok. I tak to wygląda zarówno w laboratorium neuronaukowców, jak i w gabinecie psychoterapeutów. Mówiliśmy o schematach, a więc żeby je zmienić, najpierw musimy je reaktywować.
I za chwilę to obejrzymy na wideo. Czyli klienci muszą poczuć, to nie chodzi tylko o wgląd poznawczy, o to, żeby rozmawiać sobie o tych przekonaniach czy o symptomie. Mówimy tutaj o podejściach bardzo, bardzo doświadczeniowych. To jest to, co te podejścia wszystkie mają ze sobą wspólnego. A więc należy reaktywować schemat docelowy jako świadomie przeżywane, zwerbalizowane doświadczenie. Czyli rzeczywiście klienci muszą to poczuć, wyobrazić to sobie, tak jakby to się działo tu i teraz. <clears throat> Następnie krokiem drugim i tutaj bardzo dużo nam pomogli neuronaukowcy. W drugim kroku musimy ten ekran na chwilę oczyścić i poprowadzić naszych klientów przez jakieś doświadczenie, które bezpośrednio zaprzecza temu, co klienci wiedzą na podstawie tego schematu, tego pierwszego, pierwotnego, docelowego schematu. I znowu to ma być doświadczenie. Powiemy sobie też o tym, że to może się dziać oczywiście poza gabinetem terapeutycznym. Czyli dochodzi do zestawienia, tak? Mamy powiedzmy ten pierwszy przykład, jeśli popełnię jakikolwiek błąd, na pewno zostanę skrytykowany i odrzucony, zostanę zupełnie sam, zasługuję na to. Kiedy ten schemat odkryjemy, naszym kolejnym wyzwaniem jest znalezienie jakiejś wiedzy, która temu schematowi zaprzeczy. I źródła tej wiedzy mogą być najróżniejsze. Dzisiaj nie mamy czasu, żeby powiedzieć sobie o wszystkich możliwych źródłach, ale to mogą być po prostu wyjątki, to może być relacja terapeutyczna, wyjątki ze wcześniejszego życia naszych pacjentów, z doświadczenia pomiędzy sesjami terapii, doświadczenia wyobrażone, czyli stworzone po prostu w gabinecie terapeutycznym. Te wszystkie opcje pozwalają nam znaleźć albo stworzyć coś, co w terapii koherencji nazywamy contradictory knowledge, tak? Czyli coś, co będzie bezpośrednio zaprzeczało tym docelowym schematom, tym pierwotnym konstrukcjom. Albo będzie bardzo, bardzo od nich odbiegało. Doprowadza to do pewnego dysonansu. Nie mówilibyśmy tutaj o dysonansie poznawczym, raczej o dysonansie doświadczeniowym. One są ze sobą zestawione w tym samym momencie, w tym samym polu świadomości. Obydwa te schematy są jak najbardziej prawdziwe, ale jednocześnie wzajemnie sobie zaprzeczają. I tutaj mózg będzie musiał wybrać.
Nazywamy to w psychoterapii juxtaposition experience, czyli doświadczenie zestawienia, natomiast neuronaukowcy nazywali to prediction error, tak? Czyli błąd w antycypacji, błąd w przewidywaniu. I ten krok, dopiero ten krok, pierwszy krok jeszcze nie odblokowuje tych obwodów neuronalnych czy synaps, nie otwiera tych śladów pamięciowych. Sama reaktywacja nie wystarcza. I podkreślam to, bo to była pewna nieścisłość w pierwszych latach badań nad rekonsolidacją pamięci. Natomiast później udało się to doprecyzować. Czyli tutaj, wracając do tej metafory komputerowej, folder nam się otwiera. Znaleźliśmy jakieś wyjątki, jakieś klarowne, jasne, alternatywne schematy, tak? Czyli w przypadku, wracając do tego pierwszego przykładu, powiedzmy, że jednak udało nam się odkryć, że nie zawsze ten pacjent był odrzucany czy krytykowany, kiedy nie był perfekcyjny i popełniał jakieś błędy. Odkrywamy, że w jego doświadczeniu życiowym z innymi osobami, powiedzmy, że to odrzucenie i krytyka miała miejsce z apodyktycznym ojcem, w doświadczeniu z innymi osobami, może też jakimiś starszymi figurami męskimi, tak żeby to było jakościowo wyraziste, z trenerem piłki